Witam Was, moje drogie lwy, na czytaniu na październik dla Was. Październik dwa tysiące dwudziestego roku dla lwów. Napiszcie mi proszę w komentarzu pod spodem, czy chcielibyście, abym zaczęła robić tygodniówki. <clears throat> Dlatego, że tak sobie przeanalizowałam to, co robiłam do tej pory. No i co robię? Robię comiesięczne czytania, więc to jest może za rzadko, żeby się z Wami spotykać. Nie ma tej ciągłości zdarzeń, dlatego że jasnym jest, że to są czytania ogólne i tak naprawdę dzisiaj mogę ściągnąć <clears throat> zupełnie inne energie lwie niż te, które, które ściągnęłam w poprzednim czytaniu. Więc napiszcie mi, czy chcecie tygodnióweczki. Mam wrażenie, że będzie wtedy większa ciągłość historii, ciągłość zdarzeń yy, pokazana dla Was. <clears throat> No jak i dla wszystkich, bo yy, zadaję to pytanie yy, również innym znakom. Znakom, znakom. Yy, jeżeli chcecie czytanie indywidualne ze mną przeprowadzić, to zapraszam Was. Pod spodem w opisie wszystko jest podane, a tymczasem zaczynamy. Lwy na październik. Wy w październiku. O, czekanie, czekanie, czekanie i czekanie i niecierpliwienie się być może na mm, rezultaty zdarzeń, rezultaty waszych działań, które już podjęłyście w przyszłości. Na co wy tak tutaj czekacie? Co na was wpływa? Dziewiątka, dziewiątka mieczy. Tak naprawdę czekacie i to czekanie, nie wiem, na co czekacie jeszcze, może później dopowiemy, może wyjdzie z rozkładu najprawdopodobniej. To czekanie sprawia, że wy bardzo się stresujecie, że wy jesteście jak na szpilkach, nawet śpicie jak na szpilkach, tak? Lub po prostu macie taki kiepski czas teraz, że wszystko naokoło was może toczyć się dobrze, a wy czekacie na rezultat jeden i ten jeden spędza wam sen z powiek. Tak to widzę. Z jakiej to przeszłości wynika? <clears throat> Z powrotu do dzieciństwa, z powrotu starej miłości. Tak naprawdę może w ten sposób poprowadzę to czytanie, że są jakieś lwy, które chciały, chciały powrotu, zrobiły coś w tym kierunku i teraz oczekują na to, co odpowie ta druga strona, a, a odpowiedzi nie ma i wy się denerwujecie. Co logicznie rozum wam podpowiada, z tej sytuacji można wyciągnąć?
Naukę stabilności na przyszłość, bo to jest paź, paź, paź denarów, więc to jest y, nauka materii, wartości, stabilności. Będziemy to dopowiadać na pewno. Co intuicyjnie możecie z tego już wyciągnąć, a jeszcze o tym nie macie pojęcia, tak? Jeszcze to nie dotarło. Mhm. Bycie specjalistą w danej dziedzinie, praca nad sobą, poszerzanie swoich kwalifikacji, więc może to będzie bardziej czytanie materialne. Zobaczymy. Jeżeli mam to czytać stricte uczuciowo, to wy zdecydowanie teraz w tym oczekiwaniu jakby zarzuciłyście wędkę, zarzuciłyście haczyk i w tym oczekiwaniu powinniście skupić się na czymś innym. I to samo podpowiada wam rozum i to samo podpowiada wam intuicja. Wasze wewnętrzne przeczucie, że no i tak czekacie na odpowiedź, więc może lepiej zająć się czymś innym, materią, ugruntowywaniem się tutaj jako, jako kobieta spełniona na przyszłość, mężczyzna spełniony na przyszłość. Najbliższa przyszłość. Nowe pomysły, ale takie nowe pomysły w, w sensie, że już może rzeczywiście <clears throat> odgrzebane trochę z przeszłości te nowe pomysły. Chodzi Wam coś po głowie już od pewnego czasu i tak naprawdę dobrze by było się zająć realizacją tego. Natomiast rzeczywiście, rzeczywiście do takiej czystości tego pomysłu, bo ten pomysł jest jak błyskawica, tak? On wpadł i potrzebne jest rzeczywiście ugruntowanie, sprawdzenie, czy to w świecie się przyjmie, tak bym powiedziała. Drogie lwy, od czego zacząć działania? Od pożegnania się z przeszłością. Mhm. Być może wy intuicyjnie czujecie, jaka tutaj będzie odpowiedź i że ta osoba z przeszłości wcale nie chce was wybrać, więc... Hmm. No więc to się tutaj mi by potwierdziło, tak? Że skupiacie się na czymś innym, chcecie zapomnieć, a jednocześnie wasze serce jest w takim oczekiwaniu, tak? Że może coś jednak się zdarzy innego, może będzie inna odpowiedź. Ale przeczuwacie, że będzie odpowiedź negatywna, dlatego skupiacie się na czymś innym w miarę waszej możliwości, bo też te myśli takie czarne na ten temat, one są blokujące i blokują wam właśnie działania.
Co od ludzi? <clears throat> Od ludzi rozstrzygnięcia. Jeżeli jesteś panem lwem i jesteś w takiej sytuacji, o której mówiłam, no to raczej nie masz szans, yy, yy, nie masz co liczyć na... <clears throat> To jest tak, jakbyś liczył na królową pucharów, na powrót dawnej miłości, a dostajesz królową mieczy, dostajesz kobietę, która zetnie ci głowę, tak? Odetnie cię. W sposób bardzo <clears throat> jasny, drastyczny. <clears throat> Sarkazmem cię zabije po prostu ta osoba i swoją inteligencją. Być może coś zrobiłeś takiego, że, no, że nie ma powrotu i po co się łudzisz, tak? Ktoś zaczął już życie, yy, życie na nowo. I teraz tak, kobieta mieczy, ona jest taka oschła ze względu na to, że chroni swoje serce, więc być może kogoś mocno zraniłeś, drogi lwie, wcześniej. A jeżeli chodzi o kobiety, to również, znaczy energie są dualne, tak? Może to wnioskować taką sytuację tylko z odwrotną płcią. Natomiast mogą to być też ogólnie kobiety, <clears throat> które są w Twoim otoczeniu, które mm, są dosyć zimne w obyciu, natomiast jeżeli chodzi o radę, chcecie zasięgnąć tutaj rady, to to jest bardzo, najbardziej obiektywnie patrząca na sytuację y, królowa w talii tarocie, tak? W talii tarota. Y, Co musi się wydarzyć? Król mieczy. No słuchajcie, mamy, mamy parę, natomiast mamy parę bardzo odcinającą i dbającą o swoje sprawy. No, więc dla kobiet teraz to czytanie staje się jasne, tak? I dla mężczyzn też to czytanie staje się jasne, bo być może ta osoba ma już kogoś, kto jest na jej poziomie po prostu. A wy y, dawno z tą osobą mogliście nie rozmawiać. Szóstka, y, szóstka kielichów to są aż wręcz relacje, marzenia z przeszłości, ale takiej przeszłości, kiedy byliśmy młodzi. Tak? Natomiast e, Królowa Mieczy to jest zawsze szczupła kobieta, to jest zawsze zadbana kobieta.
która po prostu przeszywa spojrzeniem. No i możecie na tym, na to lecieć, tak? I król, <clears throat> król tak samo, ale to są, to jest para stanowcza po prostu. Tutaj, jeżeli chodzi o emocje, to nie za bardzo wam się <clears throat> uda przekonać tą osobę do siebie. No i pewnie wiecie o tym, dlatego wy jesteście w oczekiwaniu. Żebyście nie zostali w tym oczekiwaniu. Tutaj zdajcie sobie sprawę, że wóz albo przewóz, tak? <clears throat> Po pierwsze, do takiej osoby można trafić jeszcze <clears throat> na taki sposób, że po prostu jasno wyznacie swoje uczucia i pokażecie, że się zmieniliście. Tak? Bo ta osoba i ta, i ta, i król, i królowa, to są osoby, które rozliczają bardzo mocno. A wy jesteście w, w energii po pierwsze schowania się do środka i cierpienia, a po drugie, jak już wychodzicie, to wychodzicie jako pazik mieczy, tak? Pazik, który tutaj nie dorasta specjalnie do pięt, ale jest na dobrej drodze, ma czyste intencje, dobre intencje. Tutaj wy też możecie obserwować po prostu te osoby, no bo paź mieczy to jest taka osoba, która obserwuje, ucząc się, tak? Sprawdzacie jej konta społecznościowe, jakieś stare fotografie oglądacie. No i wynik tego miesiąca. Dwójka materii, dwójka denarów. Skupienie się na pracy i to takie skupienie, bo, bo dwójka denarów to są dwie możliwe drogi zarobku. Takie zarobienie, że żebyście nie miały czasu myśleć. Dopowiemy. Dopowiemy, z jakiego tytułu tutaj jest ta trójka mieczy na waszym działaniu. Pożegnać przysz- przeszłość, zgasić przeszłość, otworzyć drzwi, żeby nie być w cieniu. Tam nie ma cienia za tą kartą, tak? Trójka. Trójka mieczy, po co ona jest? Do przyspieszenia. Do przyspieszenia w waszym życiu, tak? Do nieczekania. Zamknijcie tą przeszłość. Tutaj się nic nie wydarzy. Tutaj możecie usłyszeć kilka gorzkich słów o sobie, o swoim zachowaniu. Z przeszłości być może, tak? Najbliższa przyszłość. Paź mieczy. O czym to świadczy dla was, lwy? No takie bym powiedziała. Ktoś na pewno musiał to usłyszeć, to czytanie.
Ktoś na pewno. Paź mieczy. No jesteś uczniakiem w tej szkole życia. Na razie. Musisz całkowicie pozbyć się swoich y, naiwnych oczekiwań w stosunku do świata i do innych ludzi. Nikt wam nic nie da, jesteście rozliczeni bardzo mocno z tego, co żeście w życiu do tej pory robili. No. No i dobra, zrobimy tak, zakończenie, dwójka, dwójka materii. Zobaczymy, chociaż może coś wam fajnego wyjdzie w pracy. Po co ta dwójka, ta dwójka materii? Skupienie się na pracy, skupienie się, bycie zajętym ciągle. I rozum wam to podpowiada, i intuicja wam to podpowiada, i taka powinna być wasza droga. Tak. Dzięki temu szybciej, zdecydowanie szybciej wyjdziecie na prostą w swoich... Yy, słuchajcie, słońce oświetli lęki. To ja to tak czytam, że po prostu... Że po prostu zawsze dobrze jest wiedzieć, na czym się stoi, bo dopiero wtedy, kiedy wyjdziemy z iluzji i wiemy na pewno, o co tutaj w naszym życiu, w naszej sytuacji chodzi, to możemy ruszyć. To możemy się z tą sytuacją pogodzić. Dopóki to jest niejasne, tak? No niejasne, dziewiątka, dziewiątka mieczy. Dopóki, dopóty to może być jakimś takim naszym koszmarem, który śnimy na jawie. A tu pora się obudzić, obudzić się z przytupem, tak? Myślałaś, myślałeś, że to ta jedyna z przeszłości, ale świat ma dla ciebie coś lepszego do, do zaproponowania, dlatego że <clears throat> słońce to jest karta sukcesu w każdej dziedzinie życia. W każdej dziedzinie życia <clears throat> sukcesu, na jaki jesteś gotowy, gotowa. Więc zrób tą gotowość, już się obudź z tego. I to obudź się szybko, pogódź się ze swoją przeszłością, żebyś mógł, mogła jak najszybciej ruszyć po, e, po swoje, tak? Do nowego, do pracy. Tu jest sytuacja z pracą związana, ale tu jest też sytuacja <clears throat> z nowym, e, z nowym związkiem, bo który zaczyna się w pracy, jak na to patrzę. Dlatego do tej pracy Was tak wysyłam. Nie myślcie, że, że tutaj karty pokazują, że tu w miłości to już koniec, po prostu skupcie się na pracy. I lwy mówią, ble, do pożygu, ile można tego słuchać. No nie, w pracy kogoś poznacie. Poznacie i zaświeci dla Was słońce. E, lwy moje drogie, to by było na tyle. Ja już nic raczej z tego nie wykrzesam, e, czytania. Natomiast no, nie będziecie już dłużej uczniakami w szkole życia. I w końcu pożegnacie przeszłość. <clears throat> Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie te tygodniówki, bo może te tygodniówki, tak jak powiedziałam, one będą w takiej ciągłości, yy, z tymi czytaniami. Ogólnie zasubskrybujcie mój kanał, dajcie mi jakiegoś lajka, jakiegoś dislajka, jak tam chcecie. I obudźcie się, póki pora. Dzięki lwy, na razie.